Czy to aby prawda? Albusie?
Wszystko na to wskazuje.
Śniący przywołał potężną armię zła.
A chłopiec?
Hagrid go przyniesie.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale on nie jest zbyt bystry. Przy takim zadaniu mózg tylko przeszkadza.
Kurwa, przepraszam, jesteście sali?
Jesteś pewien, że ci ludzie zapewnią mu ochronę? Obserwowałam ich cały dzień. To są mugole, słowo daję.
Co taki smutny jak dupa po ostrym kepsie?
Powodzenia.
Ślepa gienia! Ta, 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 ta. Piesek! Piesek, wstawaj! Idziemy tankować!
No już!
Posłuchaj, śmierdząca pindolem buzio.
Jeden głupi wyskok. Tylko jeden. A nie dostaniesz jedzenia przez tydzień.
Five minutes later.
Już dobrze. Zaraz zdejmiemy te przemoczone ubrania.
Ja ci zaraz.
Co to jest? Przepraszam, było ciemno.
Jesteś pojebany!
I nareszcie niedziela.
Koleś, przepraszam, ale co ty masz ze ślepiami? No, normalnie bałagan! Co do kurwy!
Wynosimy się stąd! Daleko stąd!
To już trzeci miesiąc osadzenia bez wyroku. Wydaje mi się, że należy mi się nagroda. Nie zgwałcili mnie ani kosmici, ani współwięźniowie. Mimo że kosmici są moimi współwięźniami. Dlatego zmuszony jestem masturbować się sam.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
Wypij stąd!
Pocałuj mnie w dupę.
Gapisz mi się na bebech? Nie. Widziałem. Zerknąłem tylko. Jest kurwa gigantyczny.
Kurwa, rzeczywiście!
Kim pan jest?
Jestem Lotar, królewski paladyn.
I gajowy w Hogwarcie. Co to Hogwart, chłopie, oczywiście wiesz.
Niestety, nie.
Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie? Jesteś czarodziejem.
O kurwa, niemożliwe.
Kim jestem?
Czarodziejem.
Umrzesz jak pies.
Znaczy, jestem tylko Harry. Y, Tylko Harry.
Słuchaj, tylko Harry.
Tylko Harry.
Słuchaj, Harry.
Tylko Harry.
Dość.
Ależ ten list zaadresowano do Xardasa.
Nie wyrażę na to swojej zgody.
A s*** i wracam do domu.
Somebody once
Zaczekaj, zlituj się! I w ten oto sposób ser Częstokloc z Częstochowy, ser Podnapletnik z Radomia i ser Izydor ze wsi ruszyli dalej w stronę gór mać.
Do szkoły magii i czarodziejstwa.
Proszę, ustawcie się tu. Tak, zanim zaczniemy, profesor pragnie wam coś powiedzieć.
Dobra, słuchajcie, nazywam się dyrektor P P i nie wiem jak wy, ale mam podziurki, że w dzisiejszym społeczeństwie mniejszości są marginalizowane. Chcecie czy nie, poprawność polityczna wróciła z mocą! Chapcie drąga!
Dziękuję.
On bredzi.
Draco Malfoy.
O kurwa, ale cwel.
Slytherin!
Ja kurwa wygram jebany! Donald!
Weasley.
Ha! No żeż kurwa następny.
Gryffindor!
Harry Potter.
Hmm, trudne, bardzo trudne. Gryffindor!
Troll jest w lochach! Troll jest w lochach!
To chyba super! No pewnie, że super zdrowie! Tymczasem
W łazience.
The town is under attack.
Hej! Przygłupie!
Emotional damage!
We're being attacked!
For the Alliance.
Kłaczek.
O! O, o mój Boże!
Co, co to się stanęło?
To nasza wina i Rurosów.
Co?
Że jak?
Jesteście kurwa popierdoleni!
Pięć punktów odejmuję Gryffindorowi. Za wyjątkowe szczęście.
Ej, Ron! Ktoś się włamał do Gringotta. Rzeczona krypta numer siedemset trzynaście została wcześniej tego samego dnia opróżniona. To dziwne. Byłem w tej krypcie z Hagridem.
Zbieg okoliczności! Tak to w życiu bywa!
Kiedy byłem u Gringotta, Hagrid zabrał coś z jednej z krypt. Depozyt z Hogwartu, strasznie tajny.
A to jebana suka!
Pójdziemy do klapy w nocy. Ej, zaraz. On... Skaczcie! Ej, Ron, wszystko gra? Tak. Dobrze.
Co prawda złamałem rękę, ale lewą też potrafi się masturbować.
No to zajebiście!
Co to jest? To szachownica. Dobra. Harry?
Dawaj mi rower!
Hermiona?
Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie!
A ja...
Muszę śmignąć kapucyna.
Five minutes later.
Co, on zwalił konia?
Idę dalej. Na pewno ci się uda.
No raczej, kurwa, nie inaczej.
A ty kurwa kim jesteś?
Ja z nim porozmawiam.
Mistrzu, nie jesteś dość silny.
A was kto pyta o zdanie?
Daj kamienia! Nigdy w życiu!
Zabij!
Oh, harder, Daddy.
Ja pierniczę, działa.
Zero damage.
Dobry wieczór, Harry.
Co z kamieniem?
Wyjebałem w kosmos!
Stwierdziliśmy, że tak będzie najrozsądniej.
Czy to znaczy, skoro nie ma kamienia, że Voldemort już nie wróci?
To się kurwa chyba zdziwisz. No jazda, jazda. Nie guzdrać się.
Wypierdalać mi stąd!
Chciałeś, chłopie, czmychnąć bez pożegnania, co? Jak ten przygłupiasty kuzynek Dudley znów ci dopiecze.
Wypierdol mu bułę.
Ale Hagrid, nie wolno poza Hogwartem. I ty to wiesz.
Jasne. Ale twój kuzyn nie wie, nie?